Z czasem okaże się, kto z nas miał tutaj rację. Nie sram się, też nie tłumaczę, napędza mnie i daje motywację. Wszystko, co biorę, ziomek, tu za prawdę. Ej, najwyższy czas wziąć się za siebie, nie patrz w tył, bo z przodu ktoś ci przyjebie. Codziennie mówię, że zmienię się na lepsze, zmienię się na lepsze. Nie oglądam medii, nie czytam makulatury, uderzam w ich struktury. Tanio nie sprzedam skóry, argumenty wielkie jak tury. W końcu się dowiemy, która kurwa dała dupy. Są jak rak, co ma przerzuty, bo przecież łatwo się skurwić. Są jak rak, co ma przerzuty, bo przecież łatwo się skurwić. Pamiętam czas, kiedy gniew kierowałem w stronę Boga. Obwiniałem go za wszystko, co mnie tylko spotka. W końcu zrozumiałem, że to ze mną jest problem, że odpowiadam za wszystko, co mnie spotka na drodze. Spotka na drodze. Co mnie kręci teraz, to dobra muzyka, przekaz teksty z życia. Kolejne słowa prawdy, nie mam nic do ukrycia. Dawno stracona rachuba, która w życiu próba rzeźbie bez dłuta. Może się uda, jak nie, to nie będę się wczuwać. Ile lat, nie tym, co trzeba ufał. Mądrej osobie miło się słucha, czas do przodu ruszać, nawet kijem gówna tu nie ruszam. Poszerzam horyzonty, nie wytyczam żadnych granic, nie próbuję na siłę trafić do szarej masy. Zapomniany czas, przeszłość za nami, bit zgrany, oderwani, tworzymy, budujemy z pasji. Oknem wjazd jak nie da rady drzwiami, poświęcić się czemuś długimi latami, wytrwać, walczyć, żyć, czasu nie zabić. Diabeł wabi, atakuje. Kiedy człowiek słaby, prawda jest jedna, zawsze się obroni, za kłamstwem zawsze wielu stoi. Ja tańczę w lśniącej zbroi, psy nie pytają kto, tylko kieszenie dowody, głupio licząc na jakieś prochy. Buch konopi się wznosi, każdy winny i wszyscy przesądni. To czas, by zbadać bezkres świadomości, w genach gen wolności. Dobre rzeczy, dobrem sprawy, dobre zmiany, codzień życie każe walczyć. Codzień nowe rany, codzień niepokorny, niepokonany. Wrzucam słowa, treści, przekazy. Ludzie z butami wpierdalają się do czyjegoś życia, nie daj się im za skurwysyna.